No cześć, cześć. Witajcie ponownie, witajcie. Muszę znowu ten znaczek tutaj z Steamu schować, a żeby schować, to najpierw mi się ładnie pokaże i dopiero teraz mi się schowa ładnie. Dobra. No uparłem się. Pierwsza, pierwszy dzień mojego grania i się uparłem, kurde, chcę jak najwięcej. Ale już wiem, że filmy bardzo czarne wychodzą, filmiki. A dlaczego tu ciągle teraz mi się pokazuje, tak jakbym od początku to robił? No nie, nie róbcie mi takich jaj. Co ja tu chciałem w, w, w sterowaniu? Ustawieniach? Nie, wideo. Tak, dobrze było. To jest wideo. Już jest trochę jaśniej, widzę. Ale gdzie to było? Rozdzielczość, jasność. Tak, jasność. I tu chcę jeszcze trochę jaśniej. I głos. Chociaż tu jak się gra, to jest... No fajnie, jest ciemne takie, nawet fajne, no. Dobra. I głos, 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 głos. Tak, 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 tak. Jak odrzucić zmiany? Jak odrzucić zmiany? Nie rozumiem ich. Kurde, za szybko coś zrobiłem. Zatwierdź. O, właśnie. To była jasność. Na pewno chcesz odrzucić swoje zmiany. I audio. Głośność ja mogę sobie w komputerze zmieniać, prawda? Przy odtwarzaniu. Zatwierdź. O to chodzi. A teraz wróć. I ciągle będzie mi ten jeden gracz tu się pokazywał? Kontynuuj. Tak? O to chodzi? A wczytać też mogę, widzę.
Poczekaj, przedmioty na ziemi są odgórnie ustalone. Nie wiem, o co tu chodzi na razie w tym. Aha, tu się zapisałem i nie mam zdrowia. O co chodzi z tym zdrowiem, to nie wiem. Zdrowie to w ogóle jest X. To trzeba mieć najpierw. Dobra. Aha, no tak, bo ja już tu byłem, tylko że oczywiście myślałem, że nie mam broni. O, żeś ty. Dajcie spokój. Zawsze tak będzie? Coś mi się tam jakaś dziewiątka zapaliła, nie wiem, o co chodzi. Wszystko ładnie, pięknie, tylko ja chcę, kurde, mieć trochę zdrowia. Się już ledwo łażę. Fajnie, że mam trochę tej energii plazmowej. Ale skąd mam wziąć zdrowie? A tu mam wejścia też. Tylko to są zamknięte, nie? Tak, to są zamknięte. Gdzie ja mam zbierać apteczki? Ja chyba muszę, wiecie co? Obejrzeć jakieś filmiki, bo ja tu pewno chodzę nieudolnie. A tu mi zdrowie nie wraca, tylko dzięki apteczkom chyba wraca zdrowie. Co? Tak się domyślam. Za pięknie mi to strzelanie nie szło.
Coś tu się pali. Co to jest? Zestaw medyczny, no proszę. A mogę to uruchomić? Jezu, no widzicie? No pięknie. Ale nic mi tylko tylko mrugało leciutko na niebiesko. No a skąd ja mogę wejść? Zobaczcie, ile ma zdrowia, zaraz jaki wyprostowany chodzę. No. No ładnie. Jeszcze raz, gdzie to było? Co to było? F. A, nic nie zrobiłem, już wózek zniknął? Tylko F nadusiłem? To ciekawe. Kurde. Ciemno to jest, ale to już chyba tak będzie zawsze, co? No co to jest to dwadzieścia siedem? Co mi się tu zapala? Ogniwa zero, gotówki to mamy. Ponieć zjonizowane gazy do piły plazmowej. Miejsce w ekwipunku dwadzieścia pięć. Piła plazmowa, wykonane przecina minerałów, podstawowe wciśnij, aby wystrzelił poziomy promień. Alternatywy, wciśnij space o dziewięćdziesiąt stopni. Poziomy promień. To jest ta piła plazmowa, czyli to co mam chyba, tak? Aha, to mam dwadzieścia cztery. Łe, to ja tu mam naboje, naboje. Muszę sobie poczytać jeszcze tamto sterowanie dobrze. A space? Aha. Aha, to się tak obraca. Tak, nie? Chyba tak będzie lepiej. Właśnie, pojemniki miałem deptać, tak?
Mała apteczka, proszę. No. Dobrze. Wieczne przeładowanie. Aha. No proszę. Nauczymy się. Stąd przyszedłem. Co to jest? Energia plazmowa. Zbierz. Zbieramy wszystko. Co to jest? Mała apteczka. Aha. No, zawsze coś. Zawsze coś. Dobrze. Tylko zadania. Jakie ja mam zadania tu w ogóle? Czy tu są jakieś zadania w tej grze, czy tylko chodzę i tylko walczę z nekromorfami?
Did you see that? I shot off his fucking legs and he's still coming! God damn it! I told you, take off all the limbs! That's the only way they stay down for good!
Co to jest? Ludzi też mam rozwalać? No proszę, ludzi też mam rozwalać. Aha, wszystko co podświetlone. No nie, no to ile ja mam tej energii plazmowej? Proszę. Czyli pierwsze co? Ekwipunek zwiększamy. Dobrze. Wszystko co się świeci. No to było dużo tej energii. No ale potrzebowałem dużo. Tylko to sterowanie jeszcze takie trochę idzie kupkowato, ne?
Aha, czyli ja jestem na stacji kosmicznej. Dlatego tam jakieś pojazdy. Mam iść tam, tak? Ale zanim pójdę tam, wszędzie te wózki inwalidzkie, o co chodzi? A i to światełko jest takie punktowe tylko. Energia plazmowa. No jak? No przecież miałem zebrać energię, a nie strzelać. Znowu się zaczyna w innych grach? No przecież w ogóle nie dotknąłem. Zbieram, a tu strzały padają. Jaką grę skończyłem? Deus Ex. Proszę. Gotówka. Chodzimy w to. Takie pojemniczki to my lubimy. Prawda? Isaac. Dobra. Tu gadu gadu. A mamy zadanie do wykonania, tak? No nie wiem jakie, bo na razie wędruję. Your assured constant supply. Coś tam chodzi, coś tam jest. Co tam jest? Główna poczekalnia, wykryto niepoważny postęp. Aj, tu coś będzie.
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Warning, security lockdown. The hospital parking is closing. Please stand clear.
No dlaczego, kurde, zaczyna się jak w tym? Deus Ex.
Wciskam prawą myszkę, a tu mi się normalnie uruchamia strzał. Jezu, ale każde najmniejsze co jest. Co jest z tym chodzeniem? No kiepsko jest z tym chodzeniem. Skakać nie mogę. Jak co tuż za nami i co? I tak daleko brykłeś? Ależ to światło mruga.
Isaac! Isaac! Through here! Come on! Isaac! Oh, no, no. Isaac, remember me. Patient five. Patient five, remember? You remember? Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown.
I told you to hurry. How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine. Let's see how long you last without it.
Cholera. Trzeba się rozglądać. Miałem się pośpieszyć, no.
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Warning, security lockdown. The hospital bulkheads are closing. Please stand clear.
Isaac, Isaac, through here. Come on, Isaac. Oh, no, no. Isaac, remember me. Patient five. Patient five, remember? Remember?
Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown.
I told you to hurry. How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine. Let's see how long you last without it.
Ja pierniczę. Nie tak. Nie tak, mój drogi. Najpierw mam zbierać wszystko, a później co? A później mam się pośpieszyć.
Isaac, Isaac, come on. Come on, they're after us.
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Warning, security lockdown. The hospital parkings are closing. Please stand clear.
Isaac, Isaac, through here. Come on, Isaac. Oh, no, no. Remember, patient five.
No i co, zamknięte?
I'm patient five, remember? Remember?
Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown.
I told you to hurry. How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine. Let's see how long you last without it.
Cholera, to było dobre. E, najpierw E, a później Q. Co się dzieje?
Isaac! Isaac, come on! Come on, they're after us!
Hey, wait, wait! Who is? Who's after us?
Security lockdown. The hospital bulkheads are closing. Please stand clear.
Isaac! Isaac! Through here! Come on! Isaac! Oh, no. No. Remember me. Patient five. I'm patient five, remember? You remember?
Dana, your fucking route didn't work. There's a security lockdown.
I told you to hurry. How'd you miss it?
Look, I don't need your help.
Fine. Let's see how long you last without it.
Puszczaj, gnoju.
Dana? Dana! Okay, you're right. I do need your help. Talk to me.
Look, Isaac, we don't have to be friends, but like it or not, we're stuck together. Tideman's your enemy, not me. All right, I found you a new route.
Fine. So where the hell am I? How did another Necromorph outbreak get started?
You're on Titan Station orbiting Saturn. As for the outbreak, it got started. Shit! Tideman's jamming my signal.
Cholera. Jest. Nie mam żadnej apteczki. Wiem, że mam ogniwo, tylko nie wiem, po co mi ono jeszcze. Fajnie. No to powalczyłem trochę.
Jak tam ładnie. Ja tam byłem przed chwilą? Nie, tam nie byłem. Bo mam iść tam, tak? A co to jest? To jest to, co walczyłem? No ładnie. Znowu stracę zdrowie, a pokażcie, co tam mam. No tej plazmy trochę mam. No i troszkę mała apteczka, niewielka ilość zdrowia. Ogniwo jedno, gotówki trochę. Ja muszę się kurde rozglądać za bronią, no nie dziwcie mi się, no. No dałeś, że tamty podejść, no mam nauczkę teraz, wiem na co uważać, dobra. Tidelman jest wrogiem, no widzicie, ja nie nadążam z tym czytaniem. Nie wiem, o kogo chodzi, jakiś tam Tidelman. Dobrze, dobrze. Zapisujemy. Mam iść tam, dobrze. Aha, czyli jakbym biegiem się poruszał, było wszystko git. Bym zdążył, być może. Zamykanie się, proszę się do najbliższego wyjścia ewakuacyjnego. To też mam jakieś wyjście, no ale już tam nie będę chodził, prawda? Aha, no bo ja już tutaj byłem. Kubkowaty. Idziemy. Pokój selekcji rannych. Eksploatacja pokładów stazy. Nie wiem, o co chodzi z tą stazą jeszcze. Zaraz nie widziałem. Aha, bo on się nachylił, dlatego nie widziałem.
Może niepotrzebnie ich depczę. Znaczy to są ludzie, chociaż nie, no przecież to ludzie się zmieniają w tych nekromorfów. Co my tu mamy? Co to jest? Niebieski słaby, po czym wciśnij to. Powoli obracaj. Niebieski słaby punkty, potem... A ja nie widziałem niebieskich słabych punktów. Cholera. Nawet zginęłem, ale jaja. Pierwsze hakowanie. Nie wiem, czy to ja dobrze w ogóle hakuję. No jak, no przecież to już byłem zapisany. Dobra, zapisuję, zapisuję to na